Szkarłatny pręgierz. Miasto Nowa Ruda. Miasto, które lubi zapomnieć o swoich najciemniejszych sekretach. Mało kto wie, że pod dzisiejszym ratuszem, pod brukiem rynku, gdzie ciągną się wilgotne ceglane korytarze, piwnice, które w średniowieczu służyły za lochy, katownie i izby przesłuchań. Zapomniane, zalane wodą, zamknięte na wieki, za żelaznymi kratami i warstwami betonu. Ale pewnych rzeczy nie da się zakopać na zawsze. W tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku na rynku ustawiono pręgierz. Gruby, kamienny słup z żelaznymi obręczami i zardzewiałymi hakami. Publiczne miejsce kaźni i upokorzenia. Tu chłostano złodziei i wystawiano cudzołożnice na pośmiewisko, a także prowadzono czarownice. Jedną z nich była Katarina z Włodowic. Mówili, że była piękna, mówili, że znała zioła, potrafiła leczyć. Mówili, że szeptała po nocach dziwne słowa i że w jej chacie widziano koty o oczach jak ludzkie. To wystarczyło. Zabrali ją nocą, zaciągnęli do lochów pod ratuszem. Tam, gdzie zimna woda kapała z sufitu, a ściany pamiętały każdy krzyk. Tortury trwały trzy dni. Nie przyznała się, ale to nie miało znaczenia. Jeżeli chcecie więcej takich ciekawych historii i pełnych historii, zaglądajcie na wszystkie profile Dawida Sarysza. Jest co poczytać, a może będzie co posłuchać. Trzymajcie się, cześć!